Kazimierz Łyszczyński urodził się 4 marca 1634 roku w Łyszczycy, niedaleko Brześcia Litewskiego. Studiował nauki średnie i wyższe, takie jak logika, filozofia, fizyka, retoryka i metafizyka. Był też studentem teologii we Lwowie i wstąpił do zakonu jezuitów, który ostatecznie porzucił. Brał udział w życiu politycznym, m.in. otworzył pierwszy sejm elekcyjny w 1669 roku. W 1674 roku zaczął pisać swój traktat o nieistnieniu Boga, który jednak nigdy nie został ukończony ani wydany. W międzyczasie doszło do konfliktu pomiędzy Łyszczyńskim a jednym z biskupów, gdyż Kazimierz Łyszczyński wydał swoją własną córkę za swojego kuzyna. W 1687 roku Jan Brzośka, brat żony Łyszczyńskiego, zdobył egzemplarz dzieła o nieistnieniu Boga. A ponieważ był dłużny Łyszczyńskiemu 100 tysięcy talarów, przekazał tę informację do sądu biskupiego. Ostatecznie, po wielu kłótniach i procesach, Łyszczyński w 1689 roku został skazany na śmierć za obrazę Bożego Majestatu, a 30 marca 1689 roku został ścięty mieczem. Historia, choć niezwykle ciekawa i wpisująca się w stereotyp wolnomyśliciela prześladowanego przez religię, jest oczywiście z radością wykorzystywana przez polskich ateistów. Jednakże dla wielu historyków problemem jest podstawowe pytanie. I właśnie to omówimy w tym filmie. Czy Kazimierz Łyszczyński faktycznie był ateistą?
Nie.
Przypadek Kazimierza Łyszczyńskiego jest ciekawy z kilku powodów. Po pierwsze, sam Łyszczyński jest wychwalany przez ateistów jak niemal święty i czytając niektóre artykuły o nim, muszę powiedzieć, że Jezus w Ewangeliach ma więcej wad. Po drugie, uznaje się, że jest jedynym albo jednym z dwóch ateistów, którzy w ponad tysiącletniej historii Polski zostali skazani na śmierć. Dla porównania tylko w latach 1944-1953, gdy w Polsce wprowadzono ateizm państwowy, w prześladowaniach antyreligijnych zamordowano 355 duchownych. Problemem jednak pozostaje pytanie, czy Kazimierz Łyszczyński faktycznie był ateistą? Posiadamy krótki urywek jego pracy, który wydaje się jednoznacznie wskazywać, że tak, był on ateistą. Nie jest to jednak aż takie proste, jakby się wydawało. Oto co Kazimierz Łyszczyński napisał do króla Jana Sobieskiego w tej sprawie. Pisałem nie już wprost przeciw Bogu, ale o Bogu, co niechętni na gorsze interpretują i w wielu rzeczach transformując, za ateizm poczytali. Zaiste, te skrypta niepodobna, żeby nie były przeformowane zupełnie, gdyż moje notaty, którem dla siebie i dla proponowania którego teologowi prywatnie pisał, nie było ani prawidła, ani zasady, ani wyznanie żadne, ale tylko proste dysputacje, gdyż ja z teologiem, który pisał przeciwko ateistom w pobożnym celu, szczególnie tylko wystawiwszy jak na scenę do rozprawy osobę, imieniem powątpiewających o Bogu przyczyny, wątpliwości i dowody, przeciw argumentom tego teologa wyłożyłem. Nie moje jednak te racje powątpiewania, ale tych, którzy czasem śmieją powątpiewać o Panu Bogu. Nie od siebie, ale od nich układałem, według ich zdania, ale bez mego na nie przyzwolenia, bez żadnej mej o Panu Bogu wątpliwości i na rozumie, bez żadnego na woli mej zadowolenia.
Podobnie obrońca Kazimierza Łyszczyńskiego stwierdził: wszakże on w swoich pismach prawi tylko o cudzem mniemaniu, ale mu nie potakuje, będąc cały zajęty myślą zbić to później, co tam ubliżającego czci najwyższego postrzegł i bytność Boga na jasnych oprzeć dowodach. Jeżeli na niejednem miejscu użył wyrażenia my ateusze, to dlatego, jak to sam już wyznał, że w swoje pismo wprowadza rozprawiającego ateusza, ale w tem piśmie nigdzie nie napotkasz wyrażenia ja Łyszczyński tak trzymam, tak mniemam. Oczywiście, można tutaj wysnuć argument, że Łyszczyński chciał po prostu ratować swoje życie, a więc skłamał. Jednakże jego obrońca przytoczył kilka ciekawych informacji. Łyszczyński wykonał wiele czynów, które tyloma świadectwami dobrej jego intencji. Od młodości prowadził się po chrześcijańsku, na msze i kazania uczęszczał, na parę dni przed uwięzieniem siebie spowiadał się i wziął komunię, swoiste jałmużny dawał, na kaplicę, którą postanowił wybudować. Zgromadził zapasy i materiał, modlitwy ciągle z wzorową pobożnością odmawiał, bogobojnie rozpamiętywania swoje przelewał na papier. Te ostatnie bez zwrotu zabrano razem z innymi rzeczami i tak odjęto mu jeden z najsilniejszych środków obrony. Całe województwo brzeskie, litewskie wydało mu świadectwo, że się zawsze dobrze sprawował. Swój testament zaczął pisać w imię Trójcy Przenajświętszej, w nim swoją duszę Bogu, ciało ziemi polecił. Znów, niektórzy mogliby stwierdzić, że Kazimierz Łyszczyński po prostu to wszystko zmyślił. Podobnie jak jego obrońca, który starał się jakoś znaleźć dowody, że Łyszczyński wcale nie był ateistą. Problemem jest jednak fakt, że oskarżyciele Kazimierza Łyszczyńskiego starali się odpowiedzieć na tę obronę. O owych bogobojnych rozpamiętywaniach, których wspomina jego obrońca, nikt nie wie i nie znaleziono ich w jego papierach. Dobre uczynki nie są dostatecznym prawdziwej wiary świadectwem, bo poganie i obłudnicy zdobywają się na takież. Jego testament nie jest skrupulatnie ani według norm sporządzony. Oprócz tego mają oni inny testament, nie najlepiej świadczący o jego chrześcijaństwie, bo w nim tylko 3 złote zapisał na bogobojne czyny. Innymi słowy, oskarżyciele Kazimierza Łyszczyńskiego nie mogli zaprzeczyć, że Łyszczyński odwoływał się do Boga w swoim testamencie i dawał jałmużnę, czy kazał wybudować kaplicę i bez przerwy prowadził się po chrześcijańsku. Chodził do kościoła i przyjmował komunię. Komentując ten fakt, historyk Jan Ciechanowicz stwierdził: Łyszczyński wraca na wieś, żyje pobożnie, chodzi do kościoła, spowiada się, łoży na cele kościelne, rozdaje jałmużnę, jest dobrym katolikiem. Wszystko to wskazuje na to, że okres ateistycznych zapatrywań był dla niego tylko odcinkiem drogi i to już skończonym, prowadzącej do Boga, jak to i nieraz się zdarza. Pomimo wszystkich argumentów Łyszczyński został skazany. Co ciekawe, przed śmiercią został publicznie rozgrzeszony przed biskupem poznańskim Stanisławem Witwickim. Odczytał wyznanie wiary, przyjął komunię, po czym przemówił do ludności tymi słowami: Nie wierzcie diabłu, bo ten zwiódł mnie i zwieść może was. Nie badajcie dzieł boskich, nie ma potrzeby widzieć oczyma rzeczy ukryte przed nami. Łyszczyńskiemu przez cały czas towarzyszył jezuita ojciec Nestorowicz, który przebywał z nim zarówno w więzieniu, jak i towarzyszył mu podczas śmierci. Tak więc Kazimierz Łyszczyński, rzekomy ateista, został stracony jako wyspowiadany, wyznający wiarę katolicką, katolik, który do końca przebywał z duchownym. Co możemy powiedzieć o samym wyroku? Jest on praktycznie niezrozumiały. Pomijając, że inkwizycja niespecjalnie widziała w ateizmie powód do procesu, to jeszcze łamał on podstawowe zasady inkwizycji, której zadaniem nie było uśmiercenie herezjantów, a ich nawrócenie. To wszystko sprawiło, że wyrok został przyjęty z oburzeniem wśród katolickich teologów, co możemy przeczytać w opisie jednego ze świadków. Skoro gruchnęła wieść o dokonanym okrucieństwie, wszyscy oburzyli się na dzikość sądu. Król dokładnie obeznany z prawem kościelnym ciągle był przeciwny całemu przewodowi. Najbieglejsi kanoniści, sam nawet urząd świętej inkwizycji rzymskiej nie znajdował dostatecznych pobudek do potępienia Łyszczyńskiego. A ojciec święty Innocenty XI w liście do nuncjusza swojego przy dworze warszawskim surowo biskupom polskim wyrzucał niesprawiedliwość wyroku. Skoro więc dla wielu współczesnych Łyszczyński nie był ateistą, a nawet jeżeli był, to nie zasługiwał na taką karę, dlaczego został ostatecznie stracony? Odpowiedzi są generalnie dwie. Według polskiego historyka Jana Ciechanowicza, Łyszczyński, gdyby miał proces 50 lat wcześniej, to nic by mu się nie stało. XVII wiek był jednak bardzo trudny dla Polaków. Brutalne wojny z kozakami i Moskalami sprawiły, że kraj był w ruinie. W niektórych województwach liczba ludności spadła o 46%. Po tym wszystkim doszło do wojny ze Szwecją, która tylko bardziej osłabiła Polskę. Według jednej relacji Polacy umierali z głodu i musieli uciekać ze swoich miast, gdyż nie było co jeść. Polaków dubiły też liczne epidemie, przez co nie przestawano ciągle chować zmarłych. Polska, dążąc do zjednoczenia wyniszczonej Polski, zaczęła promować katolicyzm, aby ujednolicić Polskę pod względem politycznym. Z tego powodu patrzono o wiele mniej przychylnie na protestantów czy wyznawców islamu, a szczególnie na ateistów. Jak stwierdza Jan Ciechanowicz, można przypuszczać, że gdyby cała historia z ateistycznymi ideami zdarzyła się o stulecie lub chociaż o pół wieku wcześniej, konsekwencje dla ich autora nie byłyby tak groźne. Ówczesny świadek wydarzeń przedstawił jednak troszeczkę inną teorię na ten temat. Jeśli się godzi wierzyć Delerakowi, Łyszczyński, człowiek uczony i cnotliwy, padł ofiarą niegodziwości dłużnika swojego Jana Brzoski i dumy Stanisława Witwickiego, biskupa poznańskiego, który spodziewał się widzieć gorliwości swoje w spaleniu ateisty nagrodzoną w Rzymie kardynalską dostojnością. Jak widzimy, wyrok na Łyszczyńskiego potępiało większość ludzi. Inkwizycja, znawcy prawa kanonicznego, król i sam papież. A sam Łyszczyński prawdopodobnie padł ofiarą politycznych zagrywek biskupa Witkiewicza i Jana Brzoski. Pomimo wszystkiego ateiści traktują Łyszczyńskiego jak świętego, ale prawda jest bardzo brutalna. Łyszczyński, nawet jeżeli naprawdę był ateistą, w co osobiście bardzo wątpię, to traktował swój ateizm prywatnie. Dzieła nigdy nie dokończył, nie wydał, całe życie chodził do kościoła, wspierał finansowo kościół, w testamencie odwoływał się do Boga, przyjmował komunię, spowiadał się, a przed śmiercią został rozgrzeszony. Nie zapalał światła rozumu, gdyż po prostu, nawet jeżeli on był ateistą, to nigdy nie chciał zrobić z tym coś więcej. Dlaczego więc ateiści tak go czczą? Powód jest bardzo prosty. Polscy ateiści mają wielki problem, aby znaleźć w historii Polski ateistę, który był postacią jednoznacznie pozytywną a do tego nie traktował swojego ateizmu jako sprawy prywatnej. No bo kogo znajdujemy? Feliks Dzierżyński, odpowiedzialny za czerwony terror i prześladowania antyreligijne w ZSRR. Bolesław Bierut, marionetka Stalina, która prześladowała Kościół w Polsce, setki księży z jego rozkazu zginęło, dziesiątki tysięcy Polaków trafiło do więzień, a liczbę ofiar jego rządów ocenia się na 50 tysięcy. To może Tadeusz Boy-Żeleński. Niby wszystko gra, ale przez wielu historyków jest uznawany za radzieckiego kolaboranta. Dlatego właśnie Łyszczyński jest idealny, gdyż można go uznać za postać jednoznacznie pozytywną oraz za męczennika ateizmu. Jednak w tej historii nic nie działa. Łyszczyński nie był męczennikiem za ateizm, a ofiarą politycznych knowań biskupa poznańskiego oraz swojego wierzyciela. Sam Łyszczyński uważał, że traktat miał za zadanie obalić ateizm, a fakt, że całe swoje życie żył jako przykładny katolik, pisał odwołując się do Boga, składał datki na kościół, tylko potwierdzają, że ateistą nie był. Słusznie tę sprawę podsumowała Mirosława Hanusiewicz. Współcześni badacze sprawy, a wśród nich przede wszystkim Andrzej Nowicki, znajdują się doprawdy w szczególnej sytuacji, gdyż dociekając treści ateistycznych idei Łyszczyńskiego, decydują się zawierzyć jego oskarżycielom, a zwłaszcza wspomnianej relacji Kurowicza. Trudno też uznać, że wyrok ten był przykładem religijnego fanatyzmu. Gdyby tak było, to hierarchia kościelna powinna poprzeć wyrok, a było na odwrót. O ile polscy biskupi faktycznie chcieli śmierci Łyszczyńskiego, o tyle inkwizycja, papież, znawcy prawa kanonicznego jednoznacznie stwierdzili, że wyrok jest farsą, nie mającym ze sprawiedliwością nic wspólnego. Co zaś katolicy powinni myśleć o Łyszczyńskim? Jest to oczywiście wielka tragedia, gdyż nasz brat w wierze, który całe życie żył po katolicku, z mniejszymi lub większymi grzeszkami, stracił życie z powodu politycznych rozgrywek. Kto wie, może w przyszłości Łyszczyński zostanie uznany za swojego rodzaju męczennika katolickiego? Czas pokaże. Chociaż moim zdaniem, jako katolicy powinniśmy starać się wyrwać Łyszczyńskiego z rąk ateistów, gdyż mam wrażenie, że gdyby ten udał się na rekonstrukcję swojej śmierci, to spaliłby się co najwyżej ze wstydu. Z tego miejsca chciałbym podziękować patronom, w tym Łukaszowi Dąbrowskiemu. Jeżeli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to pamiętaj o włączeniu powiadomień. A jeśli się nie zgadzasz z czymś, co tutaj padło, zachęcam do udzielania się w komentarzach.